Well, it seems your terms are not acceptable.
Hej! Witamy serdecznie w Diablo 2. Ja jestem Rock.
A ja jestem Rojo, witamy was bardzo serdecznie. Postanowiliśmy cofnąć się trochę w przeszłość, odpalić mega retro perełkę i uraczyć was Rock and Rojo Gamingiem w Diablo 2.
Tak jest.
<laughs>
Tak jest. I powiem wam, że już dawno nie byłem tak podjarany żadną gierką, jak możliwością zagrania w Diablo jeszcze raz.
Dokładnie to samo, aż się poczułem 10 lat młodszy. Jeżeli nie więcej, bo z którego roku dokładnie jest dwójeczka? Z 2000 chyba.
Chyba tak. Ale sprawia wrażenie jeszcze starszej przy tej rozdzielczości.
No ładnie, 11 lat. Tak, tak, to jest naprawdę magia dla koneserów. Klimacik.
Możesz ustawić rzucanie tymi oszczepami, bo zdaje się, że masz...
Także, no. Racja, racja, muszę sobie przypomnieć trochę. Okej. Także wiesz, Roki, ładny exploring.
Tak jest. Nic nie ominiemy, nic się nie bój. Tu masz strzały jakby co.
Dobra. Właśnie, jakbyś widział jakiś łuk, to spoko. Właśnie, kochani, bo tak troszeczkę nie zaprezentowaliśmy, nie zaanonsowaliśmy naszych postaci. Jak widzicie, Rock zdecydował się na druida. No wiadomo, to jest zacny, zwalisty drwal, także do druida mu niedaleko będzie przywoływał sarenki wściekłe wiewiórki.
<laughs>
A ja stwierdziłem, że pobawię się trochę na dystans i wybrałem sobie Amazonkę, którą to będę głosił prawdę łukiem, wybierając rozszczepiony strzał, czyli swoją ulubioną umiejętność w tej grze.
Ajajaj. Gdzie się podziewasz?
Czekaj, bo ty widzisz, ty dalej cię ciśnie do przodu jak we wszystkich grach.
No. A co będę stał i podziwiał widoki?
No ale... Nie, nie o to chodzi po prostu, tak... O, strzały. Okej. Boom, headshot!
<laughs>
Stwierdziłem, że to będzie najbardziej adekwatna postać do boom headshotowania. Nieważne, że strzałami, ale można zrobić boom headshota strzałą przecież.
No ba. Jestem strasznie ciekaw. To jest jednak... Trzeba przyznać, że nawet jeżeli wtedy można było mieć jakieś uwagi co do grafiki, wtedy w tym 2000 roku, to jednak teraz dopiero widać, że ta gierka jest ponadczasowa. Że wiesz, że... Nie wiem, czy to przez sentyment, ale mi zupełnie tutaj grafika nie przeszkadza. Ja nie widzę, żeby ona była jakaś taka, wiesz, nieprzyjemna.
Nie, to był taki, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę teraz, jak ta gra leci, ona ma taki specyficzny system, jakby ci to powiedzieć, Takiej pseudo-trójwymiarowości w backgroundu właśnie, nie? Ona się tak troszeczkę w rogach jakby tak...
No.
No, nie czujesz tej płaskości przede wszystkim.
No, to jest perspektywa, ale ja ją wyłączyłem, wiesz, bo dużo lepiej wychodzi przy nagraniu.
Tak. Aha, rozumiem.
Ja dostałem level, chciałbym ci się pochwalić, jak u ciebie z tym?
O, również, ale nie dostałem żadnego jakiegoś łubudu, że to już pora. Dobra, no to nic, to standardowo zręczność i witalność.
Chyba w siłę też trzeba będzie trochę inwestować, nie? Żeby mieć sprzęt.
No to zależy, jak tam to będzie wyglądało z umiejętnościami, bo tam pewnie są jakieś umiejętności, które wpływają na to, by... No proszę bardzo, no. Już wiem, dlaczego Rock wybrał druida, bo może ptaka przywoływać.
<laughs> Jak? Wykryłeś mój mroczny sekret.
Człowieku, wszystko jasne, tylko że on mi się teraz będzie mylił z wronami.
Nic się nie bój.
Dobra, olewamy na razie tego typu mosty.
Tak, już wracam.
To jest kolejny etap, także podążaj za cycuszkami w zbroi czerwonej,
A jak?
pani Rojowej.
No słuchaj, ale ja jestem zainteresowany zwierzątkami tylko, więc wiesz, jak nie jesteś owcą, to nie wzbudzisz mojego zainteresowania.
<laughs> No proszę bardzo, myślałem, że tylko ja mam jakieś dziwne konszachty ze zwierzątkami.
<laughs>
Pluszowymi głównie. <laughs> A, pięknie. Ty mu toporem, ja mu w plery. Tym. No, powiem ci, trochę się podnieciłam.
Ej, Rojo, ty dosyć znasz dobrze tą lokację, co?
Znaczy ja dość dobrze znam tą grę, bo to jest jedna z niewielu gier, które przechodziłem więcej niż raz. Dwójkę przeszedłem, nie wiem, z 16 razy.
Kojarzysz, jest możliwość włączenia automapy w prawym górnym rogu, ale ja tego nie potrafię zrobić. Wiem, że to było jakieś, zawsze było jakieś porąbane.
A nie ma tego na przykład w optionsach?
Jest, wiesz?
Automap options?
Jest, ale kurczę, nie potrafię sobie z tym poradzić, nie potrafię tego ustawić. Przy kontrolach to jest.
Automap type full size.
No właśnie, jest.
Minimap, o, możesz sobie na automap size minimap włączyć z full screena.
No wiem, ale mi to kurczę nie działa, wiesz?
O!
No właśnie, nie wiem czemu.
I to działa, aczkolwiek nie jest to jakoś super. Nie, olać to, ja to wrócę sobie czasem po prostu.
Działa u ciebie to?
Działa, działa, ale ja sobie zrobię inny, <coughs> przepraszam was, system, gdzie dam sobie full i dam sobie show names. Wiem, że kiedyś była przeźroczystość.
Przezroczystość?
Nie wiem, czy to plusikami się robiło.
U ciebie chyba F11, jeżeli nic nie zmieniałeś.
Nic nie zmieniałem.
No
Nie, F11 tylko włączam albo wyłączam.
to F10 w tych okolicach.
Jesteś pewien, że takie... Aha, jest faktycznie.
No.
No idealnie i mam włączoną. Haha, dzięki Roki.
Spoko. Mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzała ta wielka mapa na środku. Ja bardzo lubię z nią grać.
No i bomba.
No najwyżej ludzie określą się w komentarzach.
Popatrz, tutaj... O, Rojo, gdzieś ty się zgubił? Jesteś jeszcze na tej starej mapie? Co tam, grzybów szukasz?
Tak.
Już żeśmy wszystko zabili.
Nie, no nie wszystko, ptysiu, no. Widzisz, tak to jest z tobą.
A. No kurczę, nie musimy zabijać każdego potworka.
No, to nie jesteś prawdziwym wyznawcą Diablo.
<laughs> Ty wiesz, że tutaj w prawym górnym rogu mamy nie tylko nazwę gry, ale też hasło? No, moje tajne hasło zostało
Tak. <laughs>
ujawnione.
Dobra, ale do tego potrzebuję... Aha, szósty. To
Patrzcie na Roja. On stoi w jednym miejscu i mówi, że eksploruje. Jak Boga kocham.
nie, no powiedzmy, przypominam sobie, wiesz, magię drzewek. Że się Także wybacz, ale...
A, to...
Double damage. Kurde, nie wiem co wybrać. Dobra, olać co na razie. Bo ten, powiedzmy, zwielokrotniony strzał, rozszczepiony strzał dopiero go od szóstego.
Ej, słuchaj, ktoś wykrył nasze hasło.
No, i teraz wszyscy są trudniejsi.
Nie, musimy wejść, wiesz? Muszę zrobić coś bardziej. No.
Da się go wykopać?
Zaraz zobaczę.
W końcu jesteś hostem, nie?
No, no, no. Nie, niestety nie mogę.
Wiesz, to się nazywa takie... Czekaj, da mu się napisać coś kulturalnego?
A... No, spróbujemy.
Napisz mu, że wiesz. <laughs> Can you get out of here?
No tak, znam hasło. No ja pewnie, że to nie jest jakieś skomplikowane.
No. Boom! <laughs> Boże.
No wiesz co, no ja nie przewidziałem, że tutaj takie będą.
Lolki.
No, no, no.
No bywa. Jak mi się tu fajnie chodzi.
No, no. No to ja wiesz co, ja będę lepiej chodził za tobą, bo ty... Oj.
Chodź za mną, bo ja znam tutaj ten element. Ja mniej więcej wiem, gdzie co jest. Wiadomo, że to jest losówka na razie, jeśli chodzi o ten.
Dobrze, dobrze, spoko, to ja sobie mogę...
Ale znam powiedzmy system dystrybucji, kreacji, aranżacji tych tuneli, nazwijmy to.
Ale jakby... No, na środku mapy jest wejście, jeżeli cię interesuje, tam gdzie mamy...
Tych krajów. Tak? Już wykryłeś? No i tu są mopki i możemy jechać z koksem.
Mhm.
Aha, altem lewym sobie możesz podświetlać rzeczy.
Mhm.
Tu masz jakąś pałkę.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra, najwyżej się potem wymienimy, jakby ktoś z nas znalazł, także. Czego ty będziesz używał? Jaki będzie twój właśnie build uzbrojeniowy?
Jedna ręka i tarcza. A może dwuręczny, jeszcze zobaczymy, wiesz?
Mhm, dobra. Super! Ciągle zbieram strzały, ale przydałby się też łuk.
No od czegoś trzeba zacząć.
Dobrze, dobrze. Ale mi się już fajnie gra, przypominam sobie, kurczę, tyle wieczorów poświęconych tej grze.
Ożeż, ja cię kręcę.
Co tam?
Coś mi tutaj umiejętności nie słuchają mnie tak, jakbym chciał. Ten chłopak wyszedł z gry, czy ta osoba? No nie no.
Co tu chodzi po ziemi takiego dziwnego?
To mój robak.
Ojejku, chłopie, czyli masz te hemoroidy. Myślałem, że zrobiłeś kupę, a w niej robaki. Boże, człowieku.
Jak uważasz?
Człowieku, człowieku. A! Ciul, ciul, ciul. Ciul dup jeb. <laughs> I co ten robak robi, poza tym, że źle o tobie świadczy?
Ryje dziury i zatruwa przeciwników.
No proszę bardzo.
A, to Shake i Gringo, tak?
Te.
Tutaj mamy to questowe podziemie, Rojo.
Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie. Dobra.
No.
Spoko, spoko. Wchodzimy. Ale fajnie. Możemy. Właśnie tego typu elementy lubię. Wiemy, gdzie mamy iść następnym razem. I wchodzimy sobie właśnie do jaskini poczyścić.
Mhm.
Jak z niej wyjdziemy, to potem już nie będzie problemu, gdzie pójść dalej, jak kontynuować przygodę.
A, widzisz.
Taki, wiesz, spokój, powiedzmy, jeśli chodzi o przestrzeń, eksplorację. Lubię tak mieć. Na spokojnie.
No, to fakt, to fakt.
Wiadomo, rozwalamy na początku szamanów. Mają tendencję do leczenia i wskrzeszania.
Tak jest. No ty jesteś zasięgowy, więc to będzie twoja działa.
Tak, dobra, to ja będę brał tych. Będę się zajmował tymi leczącymi.
Ale powiem ci, że tutaj jednak gra wymaga dużo większej koncentracji niż w przypadku Borderlands.
No, mimo wszystko.
Takie mam wrażenie, no.
Mimo wszystko tak. Ale dalej sympatycznie cieszy oko, ucho, serduszko, nie powiem.
No, no, nie, nie, to jest nie do przebicia, bez dwóch zdań.
Wow, wow, wow. Fajnie, będę potem mógł sobie przytrzymać klawisz Shift i walić na oślep strzałami. To jest bardzo...
A złoto się dzieli? Chyba się dzieli, nie?
Kurczę, trudno mi powiedzieć.
To może...
Zawsze można to jakoś lightowo przetestować, nie?
No właśnie. To podnoś ty kaskę teraz i zobaczymy.
Słuchaj, też właśnie jak widzisz tutaj tą laskę, co tutaj leży po rana, to też trzeba ją klikać, przewracać, bo tam są różne fajne...
No ja wiem, Rojo, ja wiem, to wiesz, ja...
Nie no wiadomo, nie chcę ojca uczyć dzieci robić.
<laughs> To też nie to, ale wiem, wiem. Owszem, owszem.
No to wynika tylko po prostu, wiesz, z uprzejmości mojej.
<laughs> Spoko.
O, kurczę, walę samą ręką. Trochę słaba opcja.
A ja podniosłem. Weź o, co się skończyło, szczepy?
Tak.
To weź sobie jakąś pałkę czy coś.
No, będę rzucał tymi dodgerami.
O.
Ha! To jest też fajne.
Tutaj jest zbrojka, pancerz skórzany, jakbyś chciał.
Spoko. A co z tobą? Bo ty jesteś w sumie moim tankiem.
Ja znalazłem już jakiś, wiesz?
A, mamy kolejny poziomek, widzę. Bardzo się cieszę.
Ja nie będę Chcesz tą zbroję? Tu jest?
Tak. O, dziękuję ci bardzo. Oj, fajnie. Auto-equip.
No, no.
Sympatyko. Zawsze mi się też podobała właśnie taka hybryda uzbrojeniowa, właśnie jakaś broń miotana plus tarcza dla...
Aha, tak, tak, ja też zawsze lubiłem to, no, no, no.
Fajne to jest. Tak jak w Arcanum na przykład miałem pistolet i tarczę. To był odlot.
Aha, no, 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 no.
Te klimaciki, rozumiesz.
Jak u ciebie z miejscem w plecaczku?
Wiem, że ci pozbierałem wszystko, ale nie przejmuj się.
Sprawdzam. Chyba kasa się dzieli. Przy takich małych, śmiesznych pieniążkach trudno to
Defense 7, defense.
wyczuć.
Weź sobie tą przeszywalnicę, może ci się przyda. Nie musi.
A ty masz polską wersję?
Nie, angielską, pierwszy raz. Ha.
A, i bardzo dobrze.
Jeszcze więcej strzał! Ekstra.
I...
Szkoda, że nie można rzucać strzałami. No, 16, tutaj więcej.
O, tu masz też jeszcze strzałki, jakbyś ci chciał.
Kurczę, dobra. Co tu zrobić? Rosy. A, to jest... Pamiętaj też, żeby sobie zaoszczędzić miejsce w ekwipunku, dajesz na drugi slot broni i tam sobie wpakuj byle co po prostu.
A, sprytnie, sprytnie.
Ja tak zawsze, wiesz, powiedzmy uciekam od tego, że
A ten mój tutaj robak czyści całe te...
te... Dobra. Idę dalej do ciebie. Oj, to jakaś pani leży, nie? Już wziąłeś?
Tak, tak.
Dyn, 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 dyn. Ile nam zostało tych jajcarzy?
Jeszcze nie, jeszcze trochę. Dopiero jak będzie 5 tylko, to się pojawi informacja.
A powiedz mi, Rok, ten patch, który zaaplikowaliśmy przed rozpoczęciem przygody, okraszony numerkiem 1.13, dobrze wiesz, co on wprowadza?
Co ten sam patch, to konkretnie nie, bo już się pogubiłem.
A co naprawia?
Wiesz co, to są głównie do balansu sprawy. Ja mam tu bossa, Rojo.
Ojejku, no to czekaj na mnie.
Dobra. Ja czasem zapominam, wiesz,
Że gramy?
że nagrywamy.
Aha.
Bo tak jak mówię, ja, kochani, ostatnio mam kompletnie czasu na nic. Kompletnie nie mam czasu na nic i jedyne co gram to w gry, które gramy w ramach Rock and Rojo. A tutaj po prostu tak się wczułem fajnie, że powiedzmy zapomniałem, że jesteśmy na wizji, jak się to mówi.
No, no. No. A właśnie, bo być może zrobimy live'a z tego kiedyś. Z Diablo, bo to jest taka dosyć fajna rzecz.
Spoko.
Lekka.
Mhm.
Już cały czas mnie o tego live'a ludzie molestują.
No i to nie jest głupi pomysł. Można się tym pobawić.
Zostało nam chyba kilka mobków zaledwie do zabicia.
Mhm. A powiedz mi,
Dwa. Mhm.
dostałeś jakiś unikalny przedmiot od tego potworka?
Nie, ty dostałeś.
No właśnie, to się nie dzieli.
Nie, spoko, nie przejmuj się.
A pewną po prostu pewne elementy, nie ukrywajmy, takie atrakcyjne dla obu klas.
Nie.
Is that all?
To można by... Wiesz co, ja bym się wybrał do miasteczka i posprzedawał. Wystarczy jeden teleport otworzyć, więc...
Dobra, no to jedziemy. Aha. Wyroki Rojowa meldują wykonanie zadania.
No to ładuj się do teleportu.
Dobra. No tak, teraz musimy stąd wyjść. A. Ten dźwięk łuku to jest chyba ten sam sample z jedynki.
<laughs> Możliwe, możliwe.
Znaczy wiesz, oni wykorzystali kupę różnych właśnie efektów dźwiękowych z jedynki. Czy to jest właśnie animacja, jak i udźwiękowienie tego wypadającego złota, czy właśnie strzał z łuku.
Ty weź sobie, już wiem czemu ty tak zostajesz z tyłu. Weź sobie wciśnij R.
No. Aha.
<laughs>
No tak, tylko się męczy postać, nie?
No, ale to wiesz.
Nie, no lajtowo. Kurczę, ty masz tyle przywołanych tych zwierząt, że ja nie wiem już co jest przyjacielem, a co wrogiem.
Można sobie chyba paski włączyć na tych. Obadajmy tą mapkę do końca i potem pójdziemy do Flawii.
Dobra. Dokładnie tak.
Można sobie paski życia włączyć chyba na postaciach, ale nie jestem pewny, to już mi się te gry trochę mieszają.
Nie, spoko, jest sympatycznie bardzo.
No. Możesz też włączyć widok pasków życia w lewym górnym rogu ekranu, gdybyś chciał.
Tak, widzę twoją postać z paskiem.
O, mój koleś już się zmęczył.
O. Dobra, idziemy.
I tutaj mamy... Tak, spik dodatkowy.
No. Tylko on mi nic nie da, jeśli kogoś nie uciłam.
No tak, oczywiście. Coś te moje kroki są powolne?
Pamiętaj, ten druid ma taką bardzo fajną, obszarową umiejętność wypuszczania tego płonącego meteorytu, o którym ci wspominałem.
Tak, tak, pamiętam, ale to jest inne drzewko.
Mhm. Oj, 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 oj.
No. Teraz ja jakiś pierścień wziąłem.
Spoko.
+1 to dexterity, to ja ci to dam, wiesz?
Dobra. Dzięki. A ty jakie ringi byś chciał? Chyba do magii, nie?
Nie, głównie do vitality i do siły.
Mhm. Dobra. Nie jest tragicznie.
Ty kieruj tym pojazdem.
Dobra, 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 dobra. <laughs> No, w tej grze mogę kierować, tak? <laughs>
Nie, ja bym mógł, ale ty za mną nie zadążasz. Ja szybciej biegam.
Mm.
Auć.
Jest fajnie, że jak właśnie wypuścisz ten grad strzał, który mi się za niedługo odblokuje,
No.
to te strzały lecą przez całą planszę i tak.
Serio?
I często zdarza się tak, że rozwalisz kogoś na drugim końcu danej lokacji. Widzisz same trupy potem.
O, Jezu.
Fajny bajer, ci powiem.
Tu są jeszcze te czarmy, doszły w dodatku. Nie wiem, czy pamiętasz.
Mhm.
To, co się trzymało w ekwipunku.
Tak, tak, tak. To jest fajna sprawa, mam takowy.
No, ale one są, kurde, ja zawsze nie mogłem się zdecydować, co nosić w plecaku, a co wywalać.
Rozumiem.
To co? Prowadzisz?
Prowadzę. Wrzuciłem sobie kamyczek do łuku. I będę dodatkowe.
Ty znowu na spacerowym tempie?
Ojejku, no. Dobra, tu nie wchodzimy.
Dobra. Trzeba znaleźć najpierw ten cmentarz chyba.
Bo każdy tego... Tak, dokładnie, każdy tego typu przesmyk zwiastuje nową lokację. Chociaż to może być przesmyk do tego cmentarzyska. Głowy nie dam.
No zobaczymy, jak tu odkryjemy cały teren, to...
Mhm.
To będziemy wiedzieli. A co ty masz? Jakiś freezing, czy żeś sobie kupił kamyk?
No mówię ci, kamyczek wmontowałem, wiesz?
Aha.
Fajna opcja, bo ona też ma tendencję do spowalniania przeciwnika.
Aha, no.
Jeszcze jakąś palące i trujące sobie wmontuję. To jest ultra combo. No i po imprezie.
No. A coś tam ładnie wypadło? Amulet jakiś.
Tak, to jest bardzo ładny dźwięk, który właśnie zwiastuje no, coś przyjemnego po prostu, dokładnie tak.
<laughs> Coś przyjemnego. No, sprzedaż. Na razie byle co leci, to nie można na zbyt wiele liczyć.
Patrz, co znalazłem. Chodź tu do mnie.
Co?
<laughs> Rok.
<laughs>
A nie no, otwórzmy go. Ha! I w nim oczywiście strzały.
Tak jest.